Zanim zaczniemy, zachęcam do zostawienia kciuka w górę oraz subskrypcji. Już dziś zostanie rozegrany pierwszy mecz półfinałowy, w którym Francja zmierzy się z Belgią. Wczoraj nie mieliśmy żadnego spotkania w Rosji, więc przychodzę do Was z kolejnym odcinkiem kontrowersji w futbolu. Zostańcie do końca, bo naprawdę warto. Ja jestem Michał i życzę miłego oglądania. Pomimo mniejszych oczekiwań wobec gospodarzy turnieju, Rosja sprawiła niespodziankę kibicom, dochodząc do 1/4 Mistrzostw Świata, w której odpadli, przegrywając po rzutach karnych z Chorwacją. Spore kontrowersje wzbudza fakt, iż reprezentanci zbornej byli w stanie przebiegać zdecydowanie większy dystans niż ich boiskowi rywale. Wiele osób doszukiwało w tych zdarzeniach czegoś kontrowersyjnego. Wszystko to podjudziło zachowanie Rosjan w meczach z Chorwacją i Hiszpanią. Wdychali oni nasączone amoniakiem chusteczki. Środek ten co prawda nie jest zakazany, aczkolwiek budzi wiele kontrowersji wśród ekspertów, którzy uważają, że może poprawiać wydolność. Jak myślicie? Czy takie zachowanie rosyjskich piłkarzy miało wpływ na ich grę i na to, gdzie doszli? Do kontrowersyjnego zdarzenia doszło w szatni Chorwatów tuż po zwycięskim przez nich meczu z Rosją. W sieci pojawiło się nagranie, w którym to dwójka piłkarzy Domagoj Vida i Ognjen Vukojević świętują zwycięstwo, krzycząc chwała Ukrainie. Obydwaj byli związani z Ukrainą, ponieważ grali w Dynamo Kijów. Film ten wywołał falę negatywnych komentarzy ze strony kibiców Rosji, którzy uważali, że to prowokacja i nie powinni mieszać futbolu z polityką oraz domagają się ukarania bohaterów nagrania. Vida wyjaśniał, że wideo nie miało nikogo urazić, a miał być to tylko żart. Sprawą tą zainteresowała się FIFA. Co z tego wynikło? Vida i Vukojević zostali jedynie ostrzeżeni. Kary nie będzie. Jak wiemy, Brazylia odpadła z mundialu na etapie ćwierćfinału, ulegając Belgii 1-2. Sama gra Canarinhos poszła w mediach w cień za sprawą popisów Neymara, o których słyszało się dosłownie wszędzie. Piłkarz PSG ostatnimi czasy stał się powodem do memów na całym świecie. Do ciekawej sytuacji doszło na Twitterze inem, czyli w skrócie portugalskiej organizacji administrującej numer alarmowy. Neymar został twarzą kampanii, która mówi o tym, że 75,8% połączeń z numerem 112 jest nieuzasadniona. Dlaczego Neymar? No to już chyba logiczne. Inem uważa, że większość upadków i składania się z bólu Neymara było po prostu nieautentyczne. Czy oby na pewno tylko Inem tak uważa? Oj, myślę, że nie. Na dziś to tyle, dzięki wielkie za oglądanie, pamiętaj o przycisku subskrybuj oraz kliknięciu dzwonka, żeby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Jeżeli się podobało, możesz zostawić kciuka w górę. No i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia!